Witam widzowie, to jest podsumowujący vlog wyjazdu z Egiptu. To jeszcze ostatnie wrażenia na pogodę i no, to wszystko tu. Tutaj sprzęt się suszy, torba od aparat, od inflatora i aparatu, buty do płetw, jacket. Ja mówię to skrzydło, bo to jest skrzydło, ale też jest jacket. A więc w, widziałem dwie mureny. Murena to jest coś takiego podobnego do węgorza, ale to nie jest węgorz. Widziałem jednego rekina i barakudę jedną. Barakuda to jest taki bardzo długa ryba. Ja widziałem półmetrową. I jeszcze widziałem skrzydlicę i żółwie. Też wam pokażę oczywiście jedno z moich nurkowań, nie? Na pewno wam je pokażę. Jak teraz to się skończy, to od razu będziecie widzieli, jak tam to wygląda. Elo. Żółwiki są bardzo fajne.